Szanowni Państwo, dziś chciałbym zabrać Was w podróż przez kosmiczne krajobrazy, które kreślą nam codziennie mapy naszego życia, zarówno w wymiarze osobistym, jak i, moi drodzy, ogólnoświatowym. Oczywiście astrologia, jak starożytna sztuka przewidywania, odsłania przed nami tajemnice wszechświata, pomagając nam zrozumieć, jak te niebiańskie ruchy wpływają na nasze codzienne doświadczenia. I tutaj, moi drodzy, yy, zgodnie z tytułem tego filmu, chciałbym Wam przybliżyć bardzo ważny aspekt, moi kochani, czyli kwadraturę dwudziestego trzeciego sierpnia Wenus do planety Mars. Tutaj, moi drodzy, jest to naprawdę bardzo znaczący aspekt, który może na nas wpłynąć, wpłynąć zarówno głęboko w naszą podświadomość, ale jest też wieloaspektowy. Moi drodzy, tutaj jest ten aspekt, czyli kwadratura Wenus do Marsa jest jednym z najbar-, jest jedną z najbardziej y, intensywnych kon-, konfiguracji na ten dzień i na te dni, w których będzie ta kwadratura oczywiście działania, działała. Wenus, planeta miłości, planeta harmonii oraz wartości, znajduje się w momencie kulminacji w drugim domu horoskopowym w znaku Panny, tworząc właśnie tym samym kwadraturę z Marsem, wojownikiem nieba, który będzie przebywał w dziesiątym domu horoskopowym w znaku Bliźnięta. Wenus w Pannie jest jak subtelna, aż, aż właściwie, acz, no tak bym powiedział, precyzyjna tkaczka, która skrupulatnie wszędzie niczy nici naszych wartości. W drugim domu, w obszarze związanym z finansami, zasobami i poczuciem własnej wartości, Wenus skłania nas do przemyślenia, co naprawdę jest dla nas ważne, jak inwestujemy nasze zasoby i jak definiujemy naszą oczywiście wartość. Panna to znak analityczny, wymagający czasem zbyt krytyczny, ale z sercem oddanym służbie oraz swojej doskonałości. Wenus w tym znaku sprawia, że nasze obecne relacje zarówno z innymi, jak i tutaj jest ważna uwaga, z samymi sobą mogą być poddane nowej, surowej ocenie. Tutaj jest, jest taka możliwość, iż pojawi się potrzeba porządkowania i optymalizacji nie tylko w sferze finansów, ale i w życiu codziennym. Pamiętajmy też, że Wenus jest cały czas w retrogradacji. Dlatego w życiu osobistym retrogradująca Wenus może skłaniać nas, nas w tym czasie do zastanawiania się nad tym, czego naprawdę pragniemy w relacjach, co daje nam poczucie wartości i w jaki sposób możemy wyrazić swoją taką prawdziwą, osobistą autentyczność. Może to być, moi kochani, czas powrotu do właśnie dawnych, zapomnianych relacji lub konieczności przepracowania starych wzorców, z którymi się jeszcze nie uporałyśmy czy nie uporaliście, które już właściwie nam tak naprawdę nie służą. Z kolei, moi drodzy, Mars w Bliźniętach w dziesiątym domu horoskopowym to energia dynamiczna, zmienna i pełna intelektualnych wyzwań. Mars tutaj staje się jak niespokojny wędrowiec, który dąży do osiągnięcia celu, jednak często zmienia kierunek, pociągany przez nowe, pojawiające się na horyzoncie możliwości. W dziesiątym domu horoskopowym związanym z karierą, ambicjami i publicznym wizerunkiem Mars będzie przynosił wiele nowych, ale nie zawsze stabilnych inicjatyw. Bliźnięta dodają do tego energii, której nie brakuje kreatywności, ale brakuje stabilności oraz, najważniejsze, koncentracji. I teraz kwadratura między Wenus a Marsem to zderzenie dwóch różnych energii, które mogą przynieść napięcie zarówno w życiu osobistym, jak i zawodowym. W życiu codziennym możecie odczuwać rozdarcie między pragnieniem bezpieczeństwa a potrzebą takiego normalnego działania. Wenus oczywiście pragnie spokoju, pragnie stabilności i dbałości o detale, podczas gdy Mars w Bliźniętach niecierpliwie gna nam tutaj naprzód, często ignorując drobiazgi, które dla Wenus w Pannie są no tak naprawdę kluczowe. No i teraz, moi kochani, wpływ na poziomie emocjonalnym, na poziomie osobistym, moi drodzy, kwadratura ta będzie objawiała się jako nasz wewnętrzny konflikt. Możecie odczuwać frustrację wynikającą z potrzeby uporządkowania nasz, waszych właściwie finansów lub relacji partnerskich, podczas gdy jednocześnie będziecie mieli silną potrzebę działania i wprowadzania zmian, często właśnie w sposób bardzo impulsywny. Może to prowadzić do napięć w waszych aktualnych związkach, gdzie jedna strona będzie pragnęła stabilizacji, a druga będzie dążyła do nowości i ekscytacji. To czas, kiedy, kiedy będziecie musieli znaleźć, moi kochani, równowagę między tymi dwiema siłami, między właśnie ostrożnym planowaniem, a odważnym, moi drodzy, działaniem. No i moi drodzy, oczywiście na koniec zapraszam do indywidualnej predykcji, czyli indywidualnych moich porad, moich analiz z wróżb, moi drodzy, opartych na kartach Tarota, kartach Lenormand, kartach cygańskich oraz jako astrolog oferuję horoskopy oczywiście urodzeniowe, horoskopy prognostyczne, tak logicznie do pięciu lat, horoskopy horarne, czyli pytaniowe, horoskopy elekcyjne, czyli na określanie najlepszych dat do wydarzeń, które są celami, celami naszych, naszego życia, moi drodzy, oraz oferuję również horoskopy karmiczne oparte na astrologii smoczej, które głęboko wnikają w nasze poprzednie inkarnacje i analizują karmę, z jaką musimy się zmierzyć w aktualnej właśnie inkarnacji. Pozdrawiam, do usłyszenia, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie kanał, a jeżeli ktoś chce mnie wesprzeć, to ma przycisk wesprzyj i bardzo za to Wam dziękuję. Pozdrawiam, cześć moi kochani, do zobaczenia.